Ukraina ze statusem kandydata na członka Unia Europejska? Komentarz Stefaniszyny. Wicepremier Stefaniszyna: liczymy, że w czerwcu otrzymamy status kandydata na członka Unia Europejska. Ukraina spodziewa się, że przywódcy Unia Europejska podczas Rady Europejskiej w czerwcu bieżący rok zgodzą się na przyznanie Kijowowi statusu kandydata do członkostwa we wspólnocie, powiedziała w sobotę wiceszefowa ukraińskiego rządu Olha Stefaniszyna, cytowana przez portal informacyjny R B K. Spodziewamy się, że kiedy przywódcy Unia Europejska spotkają się na szczycie w czerwcu tego roku, Ukraina otrzyma status kandydata na członka Unia Europejska, powiedziała Stefaniszyna. Unijny szczyt jest zaplanowany na dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego czerwca. Według wicepremier dokumenty, które Ukraina do tej pory przekazała Unia Europejska, zostały już zweryfikowane. Nie było dodatkowych pytań. Nasza praca została oceniona bardzo wysoko, dodała.